Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris B T F T T V. Zapraszam do cotygodniowej analizy indeksów rynku Forex oraz krypto. Jeżeli chodzi o serwer, to cały czas trwają różnego rodzaju eventy, szkolenie z traderem Dante, przygotowania do sesji codzienne, a także w planach jest Autumn Intensive z Jimem Daltonem i kurs Price Action Ala Brooksa. W przyszły piątek jedenastego o godzinie osiemnastej spotykamy się na poznańskim spotkaniu traderów. Tym razem będzie to spotkanie na serwerze B T F D T V. Przejdźmy teraz do analizy indeksów. Zacznijmy od Bitcoina. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, tylko film edukacyjny. Zeszły tydzień zakończył się wzrostami. Cały czas jesteśmy tutaj w tym kanale spadkowym, takiej byczej fladze. Spodziewamy się tutaj z tego wybicia. Pierwsze e, symptomy wybicia już e, mamy właśnie teraz, dlatego że mieliśmy odwróconą głowę z ramionami, wyższy dołek, a także teraz wyższy szczyt. Celem tutaj jest to górne ograniczenie kanału. Przejdźmy na wykres jednodniowy. Cena praktycznie perfekcyjnie tutaj przetestowała ten poziom pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści sześć, który był wcześniejszym swingiem do góry. Zamienił się teraz we wsparcie. Jesteśmy w tej chwili na poziomie sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset osiem, który jest oporem. Jeżeli go przebijemy, to wtedy droga na sześćdziesiąt pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt siedem jest otwarta, a następnie tutaj właśnie górne ograniczenie tego kanału wzrostowego w okolicach sześćdziesięciu ośmiu tysięcy.
Przejdźmy może na niższy time frame, czterogodzinowy. Widać tutaj lepiej, że wcześniej tu właśnie ten poziom sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset osiem stanowił silny opór, w tej chwili zamienił się w wsparcie. I pracujemy teraz, żeby go właśnie przebić i dojść do sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzydzieści jeden. Jeżeli to się nie uda, to wtedy tutaj wsparciem jest pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści sześć. Przejdźmy do wykresu S P pięćset. S P pięćset w zeszłym tygodniu nie zrobiło nowego szczytu. Zobaczmy na wykresie jednodniowym, jak to wygląda. No, w tej chwili jesteśmy tutaj między pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt lipcowy szczyt, a A T H z września. I jeżeli tutaj wybijemy się w którąś ze stron, to w tym kierunku podąży rynek. Spójrzmy jeszcze na czterogodzinowy. Na czterogodzinowym wyznaczyłem tutaj jeszcze linię trendu, więc tutaj reakcja powinna być na pięć tysięcy osiemset dziesięć. Jeżeli tutaj wybijemy ponad tą linię trendu i uda nam się pokonać tu pięć tysięcy osiemset siedemnaście, to wtedy droga na A T H jest otwarta. Jeżeli nie, no to retest lipcowego high, a następnie sierpniowego szczytu. Ja tutaj bym się spodziewał silniejszej obrony. Też mieliśmy tutaj, e, kilka dni, e, wsparcia. Przejdźmy teraz do Nasdaqa.
Nasdaq jest na tygodniowym wykresie tutaj na silnym oporze. Widać tutaj różnicę właśnie w wolumenach na tych dwóch profilach wolumenowych. Przejdźmy teraz do wykresu jednodniowego. Tu jesteśmy, podążamy po tej długoterminowej linii trendu wzrostowego, która tu utworzyła nam silne wsparcie na dziewiętnaście tysięcy osiemset czterdzieści cztery. Tutaj trzy dni wsparcia. Opór mam dwadzieścia tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt. Tutaj w tym kierunku zdążamy. Zobaczmy, jak to wygląda na niższym timeframe'ie czterogodzinowym. No jesteśmy w tej chwili odrobinę powyżej wsparcia na dwadzieścia tysięcy dwieście osiem. Jeżeli to wsparcie zostanie utrzymane, to, to wtedy atak na czerwcowy szczyt, a następnie być może tutaj po wybiciu tego szczytu atak na A T H. Jeżeli tu się nie utrzymamy, to wtedy spadek do dziewiętnaście tysięcy osiemset czterdzieści cztery, silne wsparcie, następne silne wsparcie jest na dziewiętnaście tysięcy sześćset trzydzieści trzy. Przejdźmy teraz do wykresu złota. Złoto na tygodniówce też nie zrobiło nowego szczytu. Wykreśliło taką niezdecydowaną świecę doji, oznaczającą właśnie niezdecydowanie. I jesteśmy tutaj teraz pomiędzy dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięć od dołu Tutaj a dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem od góry. Jeżeli się wybije, wybijemy którąś, którąkolwiek z tych stron, to wtedy albo idziemy na A T H na dwa tysiące siedemset siedem lub kierujemy się w kierunku wsparcia na gdzieś na w okolice dwa tysiące sześćset dwadzieścia. Może przejdźmy na niższy time frame, żeby sprawdzić to, gdzie jest to wsparcie dokładniej. dwa tysiące sześćset czterdzieści trzy, dwa tysiące sześćset trzydzieści i dwa tysiące sześćset szesnaście. Tutaj jest dosyć ciekawe miejsce, nieprzetestowane jeszcze na dwa tysiące sześćset szesnaście. Może my tam dojść ze względu na to, że w zeszłym tygo-, tygodniu nastąpiło silne umocnienie dolara. To jest tygodniowa świeca na wy-, wykresie indeksu dolarowego. Na wykresie jednodniowym to jest pięć dni wzrostów i tutaj przebicie tego, tego szczytu, który teraz stanowi wsparcie na sto jeden przecinek siedemdziesiąt dziewięć i jeżeli tutaj utrzymamy to wsparcie, to wtedy atak na sto trzy przecinek sto siedemdziesiąt pięć. Jeżeli nie, to wtedy korekta do poziomu sto przecinek trzysta dwadzieścia pięć. Tutaj wiele konfluencji mamy. Ok, przejdźmy teraz do euro U S D. Tutaj silne spadki euro w stosunku do dolara. Wsparcie na sto, jeden przecinek sto jeden dwadzieścia sześć zostało przebite. Jesteśmy teraz na jeden przecinek zero dziewięćdziesiąt sześć.
I tutaj oczekiwałbym korekty przynajmniej tutaj do tego poziomu właśnie jeden przecinek sto jeden. Spójrzmy jeszcze na złotówkę do dolara. Złotówka po wybiciu nieznacznie dołka na trzy przecinek osiem skierowała się w kierunku oporu na trzy przecinek dziewięć i można powiedzieć, że go przebiła. Jeżeli się tutaj utrzyma powyżej tego, to kierunkiem jest trzy dziewięćdziesiąt sześć. Jeżeli spadnie, to wtedy retestujemy tutaj te, to trzy przecinek osiem. To wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Jeżeli się podobało, to poproszę łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcam do zadawania pytań i komentowania pod filmem. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.